Dzisiaj mam coś specjalnie dla osób lubiących trochę pomajsterkować przy samochodzie. Wspólnie z MiataSolutions przygotowaliśmy bardzo prosty i podstawowy zestaw modyfikacji do Mazdy MX-5. One nie tylko atrakcyjnie wyglądają, ale poprawią też sztywność karoserii Twojej Mazdy. Dzięki tym modyfikacjom dodasz kolejną odrobinę precyzji i pewności prowadzenia w zakrętach. A pierwszą naszą modyfikacją będą tak zwane door bushingi. Kształt bardzo charakterystyczny dla tego samochodu i myślę, że już po zobaczeniu samego tego kształtu wiesz, gdzie będziemy to montować. A co to w ogóle ma mi dać? Bardzo dobrze, że pytasz, bo za chwilkę Ci to wszystko pokażę.
Przede wszystkim nowe bushingi są zrobione z aluminium, więc nie są w ogóle elastyczne. I ku mojemu zdziwieniu niewiele różnią się masą. Zobacz najpierw, jak bardzo drzwi mogą się ugiąć z oryginalnym bushingiem. Jak widzicie, jestem je w stanie ruszyć nawet do centymetra. Montaż tych bushingów jest banalnie prosty. Postaw auto na równej powierzchni, odkręć stare, zamontuj nowe, lecz nie dokręcaj ich jeszcze z pełną siłą.
No i oczywiście ta kostka musi trafić w to miejsce i żeby to odpowiednio ustawić, no to wystarczy delikatnie zamknąć drzwi, żeby to się po prostu wpasowało tam, gdzie powinno. Po prostu zamykamy drzwi, otwieramy i jak się teraz tutaj nic nie przesunęło, możemy to już elegancko dokręcić. Ewentualnie możemy jeszcze raz delikatniutko to jeszcze poluzować, żeby miało taki swój minimalny ruch. Jeszcze raz kłapnąć drzwiami. Hopa. I teraz dokręcamy porządnie. To w kosmos nigdzie nie musi lecieć, więc wystarczy to naprawdę tylko ręką.
I zobaczcie, jak wielką różnicę robi malutka kostka aluminium. I teraz praktycznie drzwi nie mają żadnego ruchu, czyli karoseria została mocno usztywniona.
I jeszcze jedna rzecz, jaką muszę Wam wspomnieć, to te bushingi są prawdopodobnie trochę robione większe niż trzeba i w moim przypadku teraz, przykładowo, jak zamknę drzwi, to naciskając klamkę, widzicie, drzwi w ogóle nie odbijają i muszę się wręcz włamywać do samochodu, ciągnąć głupio za klamkę. No jest niefajnie, tak? I dlatego przyniosłem sobie już taki klasyczny pilnik i jedną część będę musiał spiłować.
Z pilnikiem postępuj bardzo ostrożnie, bo jeżeli spiłujesz za dużo, no to niestety bushing nie będzie sprawował swojej funkcji.
No i chwilę, moment z tym pilniczkiem, jeszcze wyrównać powierzchnię papierem ściernym gradacji 1000 i proszę bardzo, drzwi się otwierają już perfekcyjnie, zamykają ładnie i wszystko sztywne. Idealnie.
Kolejna modyfikacja może i nie poprawi precyzji prowadzenia, ale za to uchroni cię od wiercenia dziur w zderzaku. Montaż jest banalny, z tym powinien sobie poradzić każdy.
I pozbyliśmy się już tej nieładnej blendy. Teraz niestety zostało wszystko to, co było ukryte pod tą blendą, dziury. Cały zderzak jest trochę taki niestety sponiewierany właśnie przez tą blendę, ale może teraz to nowe mocowanie zmotywuje mnie, żeby troszeczkę ten zderzak właśnie <laughs> ogarnąć, żeby to lepiej wyglądało. Ale tak pomijając to, odsunę się trochę dalej. To mocowanie jest całkiem, całkiem spoko. Tak tym samym według mnie chyba też tak ten przód taki bardziej zadziorniejszy się zrobił, taki bardziej agresywny. Właśnie przez to, że ta rejestracja jest przesunięta do lewej strony od kierowcy. No ale tak jak widzicie, to w sumie bardzo fajnie wyszło. Solidny metal, solidne śruby, śruba jest oczywiście tam samokontrująca się tam z tą taką tą gumeczką, więc ona się nie powinna sama odkręcić. Montaż bardzo prosty, 5 minut i zrobione. Produkt jak najbardziej bardzo fajny, solidny.
I przejdźmy teraz do trzeciej modyfikacji, a tą modyfikacją jest rozpórka stabilizatora. W Mazdzie MX-5 sztywność karoserii jest bardzo ważna. Nawet posiadając już wszystkie seryjne rozpórki, karoseria nadal dość mocno pracuje. Dlatego dodatkowe usztywnienia na pewno nie zaszkodzą, a nawet jeszcze trochę poprawią odczucia za kierownicą.
Dobrze, więc poza kamerą sobie zrobiłem już małe rozeznanie, no i dochodzę do wniosku, że zdejmiemy sobie chyba tutaj osłonę od silnika, zrzucimy sobie to, żeby łatwiej się było dostać do tej śruby.
Już przy takiej pracy podstawowy zestaw narzędzi oraz jakieś elektronarzędzie naprawdę bardzo, bardzo ułatwia pracę. Kilka śrubek i osłona pod silnikiem już jest na ziemi.
No i dobra, już tą osłonę odsunąłem sobie perfekcyjnie, ładnie, pięknie. I teraz jak zobaczymy tutaj, jak się patrzymy tu na dole, to teraz zobaczcie, tu jest perfekcyjny dostęp do tych obu śrubek. No i myślę, że będzie dużo łatwiej teraz to odkręcić. No i niestety stało się najgorsze, bo ten mały udar nie daje rady, a tym wielkim udarem to ja pewnie zaraz pourywam wszystkie te śruby. No ale muszę spróbować, no bo nie mam innego wyjścia. Trzymajcie kciuki, żeby się nie pourywały. Dziękuję Boże śrubkowy, nie urwała się. Stabilizator mamy zrzucony. To teraz idziemy po nową rozpórkę. Dostępne są również inne kolory. Ja wybrałem czerwony, no bo tak mniej więcej już będzie mi tu pasować. Ale są chyba i niebieskie, i żółte, i czarne, i nawet białe, więc myślę, że każdy by coś znalazł tutaj dla siebie. Jak widzicie, już podwiesiłem sobie ten stabilizator razem z tą rozpórką, czyli widzicie, jest łeb śruby, podkładka, oryginalny stabilizator, ten cały, ta rurka tak jakby, no i ten dodatkowy czerwony i to się wkręca w tę podłużnicę tak jakby. I teraz według mnie jest ważny moment, jak już trochę gwint wystaje, trzeba będzie prawdopodobnie tą nakrętkę właśnie tutaj zamocować. Dokładnie, mamy już nakrętkę i teraz tą podkładkę w ten sposób. I przygotujemy się po to, aby można było jeszcze zmieścić ten blok aluminium. Teraz chyba już jest wszystko jasne, jak to zmontować. To jedziemy dalej.
Uwierzcie, że zdecydowanie zdjęcie tej osłony pod silnikiem bardzo, bardzo pomaga w zamontowaniu tej rozpórki stabilizatora. Jak widzicie, wszystko już jest zamontowane, zdjąłem też folię, więc jest wszystko już na tip-top.
Takie moje pierwsze odczucia po zamontowaniu wszystkich tych modyfikacji, czyli z tych durbushingami razem z rozpórką tego stabilizatora. Powiem wam, drzwi słychać od razu, że jest ogromna różnica, że mniej się telepią, szyby trochę się mniej telepią, wszystko jest sztywniejsze. Tak samo i przy zamykaniu, ale to już wam wcześniej pokazywałem. Z tą rozpórką stabilizatora jest trochę ciężej, ale jak tak sobie trochę szarpnąłem, to powiem wam szczerze, chyba naprawdę troszeczkę czuć, że ten przód jest taki bardziej zdecydowany, w którą stronę tą kierownicą ruszasz. No oczywiście to nie jest pełne nowe zawieszenie kwintowane, tak, że tutaj da ci niesamowitą, wielką różnicę, ale taka rozpórka, jak już masz wszystkie inne pomontowane, to jest naprawdę bardzo chyba fajny dodatek. Nie wiem, na ile to jest efekt placebo, wiadomo, jak się zawsze coś nowego zamontuje, to później wydaje się, o, jaka jest wielka różnica. Dlatego tego nie jestem w stanie za bardzo ocenić, ale na tyle, ile tym samochodem jeździłem i zawieszenie się generalnie tutaj prawie nigdy nie zmieniło, to jestem pozytywnie zaskoczony teraz, jak to wszystko na nowo odkrywam, bo widzę, czuję wręcz taką minimalną różnicę, że jak ruszam tą kierownicą, to ten przód mimo wszystko chyba jest faktycznie minimalnie sztywniejszy. Więc jeżeli zastanawiasz się nad jakimś nowym prezentem dla siebie, to taka rozpórka stabilizatora fajnie urozmaica trochę ten wygląd dolnej części komory silnika, ale i faktycznie może też i trochę coś ci dać w walorach prowadzenia samochodu. Początkowo też podchodziłem trochę sceptycznie do tej rozpórki, przyznam też szczerze, ale chyba jednak się przekonam. Mimo tej, jako że to nie kosztuje aż tak dużo, to myślę, że ten produkt ma szansę znaleźć swoich nabywców. Równo 20 lat ma to zawieszenie, więc tam przechylać się na pewno będzie, ale bardziej chodzi o takie zrywne ruchy. Według mnie ten przód teraz tak trochę wie, gdzie ma jechać. Więc biorąc pod uwagę, że ta rozpórka nie kosztuje wielkich pieniędzy, to myślę, że z takiej rozpórki będziesz zadowolony.
No więc tak szybko to wszystko podsumowując, te trzy modyfikacje, a raczej dwie takie modyfikacje, które poprawiają prowadzenie w samochodzie, myślę, że na początkowe mody są bardzo fajne. Jeżeli nie chcesz wydawać od razu bardzo dużo pieniędzy, a cokolwiek poprawić w samochodzie, zacząć przygodę z taką mechaniką drobną, to to są bardzo fajne początkowe modyfikacje.
Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podoba pomysł takie rozpórki, stabilizatora, bushingów do drzwi i jak wam się podoba ta rejestracja. Wszystkie te części kupiłem właśnie u MiataSolutions, więc wbijajcie na jego profil, jak wam się cokolwiek więcej spodoba, kupujcie. Ma też bardzo wiele innych modów do Mazdy, więc musicie już bezpośrednio pogadać na jego profilu. Niewykluczone, że w kolejnych odcinkach coś jeszcze się pojawi z MiataSolutions. Jeżeli spodobał się wam ten film, pamiętajcie subskrybować kanał, zostawcie łapkę w górę. My widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia i cześć!
Well, I don't wanna.